Hej Suzaki, a dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w McDonaldzie. A mało tego, sprawdzimy, czy będą Squishmallowsy w Happy Mealach, prawda, Kitek?
Siemaneczko wszystkim, siemka!
Słuchaj, Kitek, to jest McDonaldowe obby i podobno ma być tam SpongeBob i może będą Squishmallowsy?
Mufinka, mogę kupić pieseła za Robuxa?
Nie, Kitek, zaczynamy! Chodź, chodź. Czekaj, a gdzie to się zaczyna?
Czy to jest fidget spinner?
Gdzie mam iść?
Tutaj jest rampa, zobacz.
O, aha! Wow! O, mateczko!
Ała.
Ała! Dobra, kliknęłam. O.
Wytłumacz mi, czy tak się normalnie wchodzi do McDonaldu?
Tak byłoby ciekawiej.
Ej, tu jest skuterek, Mufinka!
Chodź! Dobra, zaczynamy tutaj. O, jaka przepaść, taka dziura w McDonaldzie, no chyba się nie spotkałam. A, checkpoint! Dobra, to każe checkpoint od razu brać. Tędy mamy iść. Okej. Idziesz?
Mufinka, tak w McDonaldzie to nie wygląda.
Słuchaj, Kitek, moją misją jest znalezienie Squishmallowsów, ponieważ w Londynie podobno są znowu Happy Mealowe. A, tędy miałam nie iść.
Ej, przecież ty nie przeszłaś, o co chodzi?
<laughs> Squishmallowsy w Happy Mealach, które są halloweenowe i wyglądają lepiej niż te nasze były, serio. Musimy pojechać do Londynu. Co prawda nie ma tam pushinowej kawiarni już, ale wiesz.
A chciałabyś dywan? Tęczowy dywan, zobacz jaki ładny.
Myślałam, że pytasz mnie o wycieczkę do Londynu.
Nie.
Ja nie mogę tam wejść, nie mogę tam wejść.
Tutaj po słomkach trzeba skakać, no nie.
Ej, to już słomki tak się chyba nie używa w maku.
Słomki w maku?
Chyba papierowe.
Papierowe są?
Chyba tak. To ty chodzisz do maka, nie ja.
Ała! Straciłem włosy, bo to trzeba patrz, tak biec? Nie!
No nie, no co jest? A byłeś w Stanach w maku?
Nie byłem w Stanach w maku, bo Mufinka powiedziała, że tak, Kitek nie będziesz w Stanach w maku, bo nie będziesz.
Byliśmy w Disneylandzie i tam jedliśmy, więc tak.
Ale nie było tam maczka!
Tu jest ketchup, ketchupowa rzeka.
Ketchupowe morze, tylko problem jest taki, że nie mamy łódki.
O, płyniemy po prostu, Kitek, w ketchupie.
Nie będziemy pływać w ketchupie, Mufinka, to jest dziwne.
Ja ci powiem coś. Lubisz ketchup?
Lubię ketchup.
Ja też, bo jest słodki.
Ale bez przesady, żeby w nim pływać, no.
Ja lubię ketchup i musztardę, ale nie lubię sosu czosnkowego.
Jak można nie lubić sosu czosnkowego?
I śmierdzisz po nim.
Pyszniutki jest. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy jesteście team ketchup, czy team sos czosnkowy.
Ja jestem team ketchup.
W ogóle Mufinka, ja nie rozumiem tego troszeczkę.
Ja też nie rozumiem. Bardzo łatwe jest to obby póki co.
Jakie dziwne jest to. <gasps> To jest kraina frytek, ja to czuję.
Portal, idę! Wow.
Miałem rację, że to są frytki. Zobacz.
O ja! Ej, frytki z maka są dobre. Jak są świeże, to są przepyszne.
Ale dlaczego mamy nie dotykać frytek? Ja myślę, że raczej... Czy one trochę się zzieleniały? Czy mi się wydaje?
Gdzie ja jestem? No żartujecie sobie.
Mufinka?
Nie no, mam znowu płynąć? Ale strata czasu. Muszę uważać.
Możesz skakać po tej wodzie, będzie szybciej.
Tak?
Tak, tak.
Czy jest szybciej?
Troszeczkę raczej tak.
Odrzutowa pupcia!
<laughs> Co ty mówisz?
Nie da rady.
Co ty robisz? Pomiń etap.
Jak to? A.
Mufinka, włączyłem coś dziwnego. O, okej, dobra.
Dobra, widzowie, po raz drugi lecimy do krainy frytek.
Jak byłam mała, nie jadłam nic innego.
Stój! Stop! Stop! Zatrzymaj się! Odwróć się do tyłu. O, i teraz już nie będziesz musiała pływać.
Słuchaj, jak byłam mała, to jak byliśmy na przykład w jakiejś pizzerii, na przykład Pizzy Hut, co nie? To wtedy była połączona z KFC tam u nas. Albo jak byłam w Maku, ja kupowałam tylko i wyłącznie frytki. Ja nie chciałam nic więcej jeść, tylko frytki.
Mufinka, ja znalazłem hamburgery.
A ja ketchup znowu, ale chyba mam go nie dotykać tym razem. Wcześniej się kąpałam w ketchupie, a teraz nie mogę go dotknąć. Nie rozumiem.
Zalało tego maka wodą, tak jak u nas na odcinku z tratwą. Co jest?
Co jest?
Nie, no chyba to są jakieś żarty.
Jakie żarty?
To są żarty. Ja jestem teraz w morzu ketchupowym z powrotem.
Żartujesz, czemu?
No poważnie, to obby jest zepsute.
Ja tak miałam ostatnio. Cały czas mnie cofało na pusinowym.
Ja nie wiem, kto robi to obby, ale naprawdę bardzo często mi się to psuje. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem.
No bo widzisz, to dlatego, że my nie mamy naszego obby, to dlatego.
Właśnie, i co wy na to, żeby zrobić kitkowo-muffinkowe obby?
Kurczę, nie mogę tam wpaść.
Gdzie?
No tam muszę trafić między lasery. Wow, dało się. Punkt kontrolny nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Punkt kontrolny potrzebuję! Nie ma punktu kontrolnego. Jest.
Powiem ci, że na przykład ja, jak byłem mały, to ja tak często w maku nie jadłem. Jadło się tylko na wycieczkach szkolnych i wtedy kupowałem zawsze Happy Meala, a potem jeszcze dokupowałem hamburgery.
Nie, ja kupowałam Happy Meala, żeby mieć zabawkę. <laughs> Ale kiedyś były inne rzeczy w Happy Mealach niż teraz.
Teraz na przykład były fajne.
Nie chodzi mi o zabawki, chodzi mi o jedzenie!
Squishmallowsy były.
No to tak, ale mówię ci, no w Londynie teraz były halloweenowe Squishmallows i wyglądały super. A, ja mam górą przejść.
Na którym ty jesteś etapie?
Na 17.
Jak to na 17? Przecież ty miałaś czekać na Kitosława!
Co ty? Ja już tutaj nażarła wtedy. Przeżadła. Przejadła.
Ale muszę wam powiedzieć, że na przykład w Stanach za to jest dużo większe pićka są. Macie tam bardzo dużo coli wam dają i dużo soku. U nas jest dużo mniej.
No to prawda, oni mają większe rozmiary pićka. Kurczę.
Jesteś za mną.
No nie mogę z nim poradzić sobie, z tym takim cieniutkim, no.
No bo ty to musisz robić na raz.
Robiłam, to nie wyszło. Wow, wyszło. O, fryteczki.
Bo chyba nie można tej pary dotknąć. Ja nie wiem, jakim cudem ty przeżyłaś.
Serio? Tam była jakaś para?
Tak, to była para wodna. Finka, ty jesteś za wysoka. Czemu ty jesteś taka wysoka?
Skaczemy po forsie.
100 dolarów. Ej, miałem 100 dolarów. Jak byliśmy w Stanach, to miałem 100 dolarów. Taki banknocik. Pierwszy raz w życiu.
Szybko je wydałeś, więc już ich nie miałeś.
Miałem przez sekundę 100 dolarów.
Ja kupiłam sobie rzeczy z Disneylandu.
Mufinka, trochę za szybka jesteś w tych mobi. Nie podoba mi się to, że ty tak jakoś tak troszeczkę się za bardzo rozpędziłaś.
Widzisz, muffinka na prosa. Byłabym szybsza, gdyby mi nie przeszkadzały te wszystkie reclamation. No właśnie, no o tym mówię. O was mówię.
No nie, tylko nie to. Jak ja mam to sprawdzić?
Co? O nie! A nie ma jakiegoś nubka, który by to sprawdził? Pobiegłam za tobą. Tędy też nie.
Tu też nie. Dobra, znalazłem! Tutaj, tu.
Który to był?
Au! Trzeci po lewej.
A, dobra.
W ogóle mi się świeci kamera nad głową i nie ogarniam, o co chodzi. Chyba chodzi o to, że jestem nagrywany.
A to mi się nie świeci.
Znalazłem ludzi! Mamy ludzi tutaj.
Oj, za bardzo wbiegłam. Kurczę!
O, Mufinka!
Co?
Twoje ulubione.
Czekaj, bo póki co... No nie mogę są, może to ona mnie pcha, może to jest jej wina.
<laughs> Tak, tak, zdecydowanie to jest jej wina, nie twoja.
Dokładnie.
Po prostu za długo nie było serii Mufinka na prosa.
No właśnie! Pamiętajcie, że na Kitka kanale jest muffinka na prosa.
Mufinka na prosa!
Od nubka do prosa. Ej, to jest ciężkie, nie tylko ja padam.
No właśnie, najgorsze jest to, że ja się z ciebie śmieję, a sam się wywalam jak taki nubek, taki wiesz, taki nubek, nubek dosłownie.
Kurczę, przez te latające dywany nie mogę wejść w tą szachownicę, bo mi cały czas jakaś reklama wyskakuje. Nie chcę tego.
Poczekamy na Mufinkę. 3 godziny później.
Nie przeginaj, to jest moje ulubione. Wow, dało się.
Nie, no widzowie, ej, to jest naprawdę dobrze.
Ej, patrząc na tą pizzę zgłodniałam.
Ej, ja też jestem głodny, zjadłbym pizzę. Mogę zamówić pizzę?
Nie, Kitek, ty musisz też się zdrowo odżywiać, pani powiedziała. Pani doktor powiedziała.
Nie ogarniam, bo tutaj się coś...
Może się ścięło, plama się ścięła, no. Nie wie, czy świecić, czy nie.
Nie, cofnij się, cofnij się, cofnij się, Mufinka. Zobacz.
Dobra. Wow, w ścianę! Ale się wywaliłam. Wstawaj, Muffina, nie zawalaj.
Tylko uważaj!
No bo mi reklama wyskoczyła, no! Ja nie wierzę. Weźcie tą reklamę ode mnie. Mi dosłownie na końcu, jak właśnie miałam kończyć.
Wiem, zdaję sobie sprawę, ja się zatrzymam, pod końcem się zatrzymaj.
Okej, tu jest znowu ta szachownica, ona już była!
Ej, to są gigafrytaski!
Frytki? Kurczę.
Wow, prawie w gluta wskoczyłem. Glutowy McDonald's!
O, udało się, jest. Fryty!
Słuchajcie, widzowie, zrobimy wielki test McDonalda. Jak pojedziemy gdzieś na przykład teraz, pojedziemy do Japonii, to nagram wam wielki test McDonalda.
Okej, cały odcinek. Wszystko. Chcecie taki filmik na kilka głównym kanale? Koniecznie napiszcie.
Tak, jak Kitek je. To by był chyba najlepszy content jedzeniowy. To Mufinka by patrzyła, a Kitek by jadł.
Chociaż w McDonaldzie w Japonii były przepyszne makaroniki wtedy, jak byliśmy i taki shake truskawkowy. Ej, szczerze, właśnie na początku było prosto, a teraz już jest ciężko.
No chyba żartujesz, przecież teraz jest banalnie.
No nieprawda, no.
No nie, Mufinka, 41 etap. Może ketchupu znowu.
Ale tak samo miałam mówić ci w pushinowym obbi. Nie chcę tego kupić. Kurczę!
Widzowie, będę w końcu pierwszy, bo ostatnie 5 obbi z rzędu chyba przegrałem z tobą.
Czy ty wykupiłeś coś?
Mufinka, ja nie muszę oszukiwać, żeby z tobą wygrywać.
A co, z powrotem się przyniosłeś?
Nie, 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 w sensie to jest następny etap, jestem na 41. Tęczowy jednorożec, kup 200 robuxów. Nie chcę tęczowego jednorożca, czego wy nie rozumiecie?
Ja chcę!
Nie, bo 200 robuxów kosztuje. Ale możemy zrobić niedługo odcinek. Każdy z nas może wybrać sobie jeden boost na obbi.
O, spaci, podoba mi się.
Ja wchodzę na piramidę frytkową.
Mam tym płynąć, tak? Może ketchupu?
O, widzę cię! Mufinka tam płynie z daleka!
Ty to jest też ta głowa?
Jaka głowa? Jestem tutaj na tej frytkowej takiej tej.
To czekaj na mnie.
Widzowie, biegnę na samą górę, będę pierwszy!
Nie, no ja chciałam Już pierwsza!
Nie, nie, nie przegram z tobą. 4 razy z rzędu przegrałem chyba, tak mi się wydaje. 4 razy.
No dawaj, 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 Muffina, dawaj! Merdaj tymi nogami.
Merdaj ogonkiem. Widzowie, już prawie! 3, 2, 1. Wygrałem! Obby finished!
Dawaj, dawaj, Muffina, dawaj, dawaj, dawaj. O matko, ale te schody ogromne, dzicza schody.
Biegnie taka mini tyci muffinka tam na dole.
Ulubione jedzenie z maka? Frytki z lodami. Frytki z polewą truskawkową. Frytki z polewą truskawkową, co ja gadam? Lody z polewą truskawkową i frytki. I koniecznie lody w wafelku. Nie wiem, czy nadal sprzedają, ale zawsze brałam tylko w wafelku, nie w tym kubeczku.
Dawaj, dawaj, dawaj już.
No już, czy ty masz kapelinder?
Tak, elegancko teraz wyglądam.
Wow, udało mi się! Jeee!
Jej, dobra widzowie, to co?
Idę jeść.
Buziaki, pa!
Pa!